No siema, dzisiaj pojedziemy kupić gruza, aby go przebudować i wziąć udział we Wrak Rejsie. Zanim przejdziemy do fabuły tego odcinka, to jeszcze sekundka wyjaśnień z mojej strony. Po pierwsze, primo ultimo, będę ten cały projekt tworzył razem z moim kolegą Maćkiem. I ostatnio na kanale było dużo testów, zgadzam się z tym, więc teraz zaczynamy inny zupełnie rozdział. Będziemy budować samochód do pseudo-rajdu. Nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Z Maćkiem, z Żółwikiem, bo tak do niego będziemy się tutaj zwracać. <laughs> Znamy się... Ile my się znamy?
czternaście?
Czter... No, znamy się za długo, za długo się znamy, bo o co chodzi? O to, że poznaliśmy się w technikum, Maciek był zawsze zajarany jakimiś tam samochodami, ty miałeś też jakieś B M W kiedyś, co nie?
No, kilka było.
Jedno, drugie, trzecie i taki motoryzacyjny chłopak. Ja kompletnie nie mam bladego pojęcia, jak się niektóre rzeczy robi. I wpadliśmy na pomysł, że wystąpimy we Wrak Rejsie. I jedziemy do Bartka, do człowieka, który y, razem z nami chodził do technikum. I on ma do sprzedania, nie, przepraszam, on ma do oddania.
<laughs> Tak, to jest najważniejsze.
On ma do oddania, tak, przynajmniej takie mamy założenie. Ma do oddania Nissana Micrę, żółtego. A teraz nie odbierze. Bierze handla, handlarzyna.
Zakochał się.
No halo?
Dzień dobry, ja tutaj w sprawie Micry Nissana, czy to się dodzwoniłem do autohandlu?
Y, tak, dzień dobry, witam. Czy mogę pomóc?
No proszę pana, my będziemy za jakieś tam, nie wiem, dwadzieścia pięć minut u pana.
Panowie, to przyjeżdżajcie, tylko powiem tak, no tutaj już był jeden gość, no i mi zaliczkował, nie? Nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie.
Yy...
Chcecie przyjechać obejrzeć, to to przyje- przyjedźcie, ale no nic nie obiecuję, nie?
Dobra, jedziemy do ciebie, będziemy za jakieś dwadzieścia pięć minut.
Dobra, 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 nara.
Elo. Gdzieś na tym parkingu ma stać bestia. Jest! To jest ona? Jest! Patrz. Zastaw ją, żeby <laughs> nie, nie rozmyślił. Ale bestia. O, o, to nie, to nie, to, to tak nie może być. To, no. Powiem ci tak. Widziałem na filmach, co nie? Widziałem na filmach, że robią zawsze tak. Nie wiem po co, ale jak się kopnie w oponę, to chyba jest tak profesjonalnie wtedy. <laughs> Otwarta! A, a otwórz mi z drugiej strony. Telefon był w samochodzie i dowód rejestracyjny. Co to jest za gość?
Nad czasami chowa kluczyki, więc też.
Co ty gadasz?
No to kiedyś mu zostawiałem ten samochód na działce u nas. Ej, wiesz, że ona jest otwarta, to w środku jest telefon i dowód.
Witam serdecznie, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, Jakub Stankowski. Bardzo mi miło. Pan Marco Polo, rozumiem, tak?
<laughs> Tak, to ja.
Ej, wiesz, że telefon...
Proszę.
Podróżuję, zwiedzam świat. Wiem, no bo zostawiłem.
Telefon zostawił.
Pierwsza podstawowa sprawa, samochód jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To jest ostatnia, ostatni rok produkcji tego modelu K jedenaście po, po, po lifcie.
Gru- grudzień, grudzień.
O, ostatni model, który wyszedł z nielakierowanymi klamkami. Ludzie za tym naprawdę, to są, to są pojazdy, które są yy, kolekcjonerskie, prawda?
Kolekcjonerskie.
Dlaczego dotyczył lift?
Czego?
Świateł głównie.
Ramkę do rejestracji.
Głównie świateł. No, samochód był serwisowany, no. Nie, ja nie chcę lokować produktów, no ale, ale to jest jedyny serwis, który, który porządnie, porządnie potrafi zrobić auto, tak? Ja bym chciał tylko dodać, bo niektórzy mówią, o, bo tu zdarty lakier, ale proszę Państwa, no jeżeli tym samochodem się jeździ faktycznie szybko, no to ciężko jest go pomalować tak, żeby tutaj się nic nie wydarzyło, tak?
No po autostradach to tak.
Nie no, poważna maszyna. A ile to pali, pan mi powie w ogóle? To jest benzyna, tak?
A zależy, ile się wleje. To jest...
A ile pan zalał? Bo to też chyba wartość zawyży.
A no właśnie, bo to jest pół, pół baku paliwa, więc jakieś jeszcze ze dwadzieścia, no osiemnaście litrów, e, litrów benzyny jest, więc na spokojnie sobie jeszcze tym pojeździcie.
To jest jeden zero, tak?
jeden zero sześćdziesiąt koni.
On działa? Odpalisz go?
Czy on działa? No proszę cię.
No, pal te rakiety, no, jedziemy na jazdę próbną. Ja siadam z tyłu.
Nie, no urwał lusterko. Zobacz.
Ty, ale z przodu jest wygodnie.
No.
No, z tyłu, z tyłu, z tyłu jest też całkiem spoko.
Nawet pasy mam. To się chyba nie tego. Akumulator mu padł.
Czy to diesel?
Nie. Klema musiała spaść. Poczekaj.
Dobra, za, za, zaskoczyło! Zaświeciło się wszystko, co może się zaświecić, czyli tylko cztery ikonki.
Nie rób tego! Nie, powoli, powoli, to musi, musi być, musi.
Czy ta szyba tak wypada?
Właśnie miałem wam powiedzieć, no.
To jest ta po lifcie, tak? Ale ją można zamknąć, czy już tak zostanie?
Tak, no pod, od zewnątrz.
Można, można, można.
Tylko od zewnątrz będziemy zamkniemy.
Wszystko można, ale tutaj działa, ale elegancko.
Elegancko ten tego.
Tego.
Ten tego, elegancko.
Ten samochód, znalazłem sobie zdjęcia i ostatni raz yy, tym samochodem jechałem chyba szesnastego stycznia <laughs> dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Więc przez dwa lata ten samochód kompletnie nic nie robił, stał.
Aha.
Znaczy, przepraszam, oczywiście <laughs> przeszedł przegląd, tak?
Co?
Oczywiście, no więc na przegląd pojechałem. Jeden, drugi, no bo to standard, no.
Kiedy, kiedy ty go kupiłeś? W ogóle skąd ty go masz?
E, samochód kupiłem w... jak mieliśmy po maturze.
Co ty gadasz? To ty masz go od, od czasów technikum jeszcze.
Tak, no przecież w technikum jeździliśmy nim.
No tak, no to... to... Czekaj, ale nie, po maturze?
Ale ten czas leci. O, coś skacze tak jak walniesz.
Do pracy sobie dojeżdżałem.
Słyszysz? Słyszysz jak skacze?
Coś, jakieś bicie hamulcy trochę.
Coś tak bi bicie.
Ja nie słyszę.
<laughs> Już tyle lat tym jeżdżę, to się przyzwyczaiłem.
Nie wiem, nie wiem o czym mówicie. Tak na poważnie to na pewno na pewno skaczę.
Weź się rozpędź i zahamuj zaraz, dobra?
Wolałbym nie, bo nie wiem, czy przewody wytrzymają.
Serio?
No, możemy spróbować, ale to uważaj na ten. Uważaj na ten sprzęt. Za
Ale nie aż tak
Ale to
nami nic nie
mocno.
nie jest tak blisko tego z przodu.
jedzie.
<laughs> Tu nie ma A B S-u.
No od kogo? <laughs>
<laughs>
A B S-u nie ma. Ten samochód tak naprawdę zarastał, zarastał trawą na parkingu tam u rodziców.
No jaki miałeś plan?
Miałem plan to po prostu zrobić, żeby go odpalić, żeby pojeździć, żeby coś tam sobie, żeby po prostu nie stał i nie, marn-, i nie, nie, nie marnował się tak jak się marnuje. Kupiłem nowy akumulator. No i co ciekawe, czy spotkaliście się kiedyś, żeby przez dwa lata samochód, który był niejeżdżony, ja wsadziłem nowy akumulator, założyłem klemy, przekręciłem kluczyk, samochód chodzi.
I strzelił to, nie? No ale to jest benzyna, wiesz.
Ale od, od sta-, w ogóle od, no, od dotknięcia. I wczoraj pojechałem, yy, na stację, kupiłem wam olej.
Kojarzysz, kojarzysz takie pasy ten do odchudzania, prawda? Jak zakładasz sobie.
Ale dobra, no to zbieżności nie będziemy robić. Nie? On w, chyba nie ma w ogóle zbieżności nigdy.
On jest zbieżny ogólnie.
<laughs> Rozbe... On jest, jest zbieżny tak jak właściciel, no.
Zbieżno-rozbieżny on jest. No, więc ten, nalałem wam oleju, nalałem wam borygo do chłodnicy.
A czemu nam nalałeś ty, bo co nie było?
Samochód... Nie wiem, czy nie było. Nawet jak, nawet jak było, to podejrzewam,
A na parkingu.
<laughs> Że było.
że kiepskiej jakości po prostu.
Czy ty, ty wymieniłeś tutaj oleje?
Wymienić to jest dużo powiedziane.
A, dolałem, okej. Ty, ale choinkę Vanderdowna zostawisz nam, co?
To zostawię, bo ona już tutaj dwa lata ładnie pachnie i działa, nie? Cały czas.
No to niemieckie, to lepiej pachną, to jak z proszkami do prania.
Jedyne co jest do zrobienia, to moim zdaniem nic. A, jest jeden mankament, o którym mógłbym wam...
No, już, już chyba czwarty.
O którym niekoniecznie musiałbym wam mówić, bo byście do tego nie doszli. Natomiast jak się klika spryskiwacze,
No.
To nie lecą.
to lecą z tyłu.
<laughs> A z przodu nie ma.
Z przodu są, tylko coś jest nie tak podłączone, bo kiedyś było tak, że jak odpychałem, to
No.
To leciały.
działało, to działało z przodu.
No, a teraz działa z tyłu.
A teraz działa i tu, i tu z tyłu. Wydaje mi się, że mogą być te dysze zablokowane i ciśnienie jakby nie, nie puszcza go tu i...
Ale to chyba na... Nie, spryskiwacze by się nam przydały, to nie? Jak będziemy w błocie jechać.
No, to ogarniemy sobie.
To będzie najwyżej przykręcimy butelkę z wodą na dach.
No ale po prostu cena już spada i dlatego.
Ale wycieraczki macie nowe, elegancko, pyk, cichuteńko.
To ja do swojej przełożę. Dobra, a teraz powiedz mi tak szczerze, w ogóle da radę jakby tym wziąć udział w takim wyścigu, jaki my planujemy, czy to się rzeczywiście może rozpaść w trakcie?
Podnieść trochę ją.
Moim zdaniem to się może rozpaść.
Wiesz. Tak? Aż tak jest kijowo?
Będziemy.
A tu sklejony ładnie widzę, rozpawany.
Ty, no ale...
Ale czy czemu mówisz, że tu coś ma być nie halo?
Ja mówię bardziej, bardziej od spodu, nie?
Przecież zderzak możesz tu wspawać do tych, tych.
A powiedz mi, cieknie mu olej, czy nie? Bo jak go postawił u siebie na, na kostce. <laughs>
To lepiej tam dywan mu rozłożyć.
No trochę, trochę tu zażygany, no nie?
Nic. Nic tu nie cieknie.
<laughs> Spod pokrywy zaworów bym powiedział.
Nie, bo to jest bitumit, uszczelniacz taki zewnętrzny.
A, okej, czyli tak miało być. Tak to...
Ale te kropeczki czarne tutaj to nie jest.
To tak ma, to tak ma być. Kultura, elegancko, czyściutko.
Już brudny jest.
Filtr też byśmy wyciągnęli, byśmy mu zrobili snorkel. No.
A to tam się jeździ po takim błocie?
Nie no, aż tak to, to nie.
No co, będziemy przerobić możemy, to nie?
Przerobić tak, dla fanu tak, ale...
Potrzebowaliśmy coś, co pali, jeździ, w miarę jeździ. To, że tam mówisz, że gdzieś tam stworznie, nie stworznie, przecież ten samochód ma przejechać tylko parę kółek wokół, wiesz, po jakiejś, po jakichś dziurach, co nie? Tylko pytanie, czy tobie nie będzie szkoda tego samochodu. Czy nie masz jakiegoś sentymentu, co nie?
Znaczy, powiem tak, sentyment,
<laughs> Sentymenty nie wpływają na cenę.
sentyment jest i to bardzo duży. I to on niestety wpływa najbardziej na cenę.
A, <laughs> czyli teraz jest kwestia dogadania się z ceną, tak?
Więc no to już wy musicie nad tym troszeczkę.
Więc teraz, jeżeli w następnej scenie będziemy wracać mikron, to znaczy, że ją kupiliśmy, a jeżeli będziemy wracać nie mikron, to znaczy, że ją i tak kupiliśmy, bo już nie mamy wyboru. <laughs> dwieście złotych. <laughs> Sprzedamy. I co? I kupiliśmy diabła! <laughs>
Chciałem na ręcznym, ale nie miałem.
Nie było ręcznego, skończył się.
Ale powiem ci, że biegów czasami trochę muszę szukać.
Kupiliśmy mikrę, Bartek, dzięki wielkie, bo dał nam naprawdę dobrą cenę. Finalnie zapłaciliśmy niecałe pięć stów, a to były koszty tak naprawdę akumulatora, <laughs> tak, akumulatora oraz y, przeglądu, który musiał zrobić.
Razem z butelką.
Troszeczkę przetestujemy nasz dzisiejszy wynalazek. Na razie jeszcze delikatnie, zobaczymy w ogóle, jak ona się zachowuje, a będziemy ją i tak motać. Tu dawaj rura! <laughs> O kurde, tu, tu, tu będzie bajoro, tu będzie bajoro. Jak ją zakopiemy, to jesteśmy...
<laughs> Dobra, to trochę, trochę bokiem pojedziemy.
Nawracaj, nawracaj. Ewentualnie, a tu w lewo nie wyjedziesz. Nie stawaj! Nie stawaj! Nie stawaj!
Czekaj, tam chcę wjechać, chociaż żeby jakiś...
Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dobra, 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 dobra.
O kurwa. Ej, to tą górkę zrobimy chyba, nie?
Chcesz na tą górkę wjechać? No dobra. Tylko nie zatrzymuj się tu, bo tu jest największe błoto, żeśmy wjechali, no nie? Ale właśnie po takim terenie będziemy jeździć. W kamerze może wygląda na małą, ale ona jest stroma, jest... Co za gość! Dawaj! Tylko teraz Seata nie przypierdziel. I dawaj tu w prawo, w prawo, w prawo. <laughs> Aha, to okno się nie otwiera, tak?
Nie, nie, nie otwieramy lepiej.
Dobra. Czekaj, najpierw włącz na szybę, bo w lewo, bo parujemy.
Prawo, lewo.
I tutaj w lewo teraz, w ogóle butelki latają w bagażniku.
Ale są w kratce, tak, ale są tam z krata, jest cała krata, tylko że ten.
Słyszałeś? Uważaj na miskę, bo tu takie kamienie wystają.
Tak, właśnie widzę.
Wiesz co, będziemy musieli wspawać jeszcze tą yy, osłonę silnika, no.
Osłonę jakąś.
I tutaj jak dojedziesz do końca, to po lewo będzie taki bardziej techniczny tor, że tak powiem, a będą dziury. Dawaj, nie zatrzymuj się, malina! Objedziesz ją. Maciek będzie naszym kierowcą na rajdzie, więc musi się teraz uczyć. Środkiem jej nie weźmiesz, ale tu bokiem dasz radę. Wysoka jest ta panda, znaczy ten, ten Nissan. Dobra, dawaj! Pięknie! Pięknie, ty! W ogóle nie potrzeba jej w ogóle zmieniać.
No właśnie.
Zobacz, jak ona jedzie.
Żeby w serii pojechał.
Dawaj tu pod tą górę, tylko ona jest wysoka, co nie? Potem z drugiej strony. Skleiłeś się środkiem. A możesz ruszyć? No to stoimy. <laughs> Zawiśliśmy. No tak. I co teraz? Do przodu czy do tyłu? Jechać po drugi samochód, iść? Szkoda, że to nie ma napędu na cztery koła. Co ty? Nawet jej nie ruszę. No to tak wyjechałeś na górę i tak tylko i się zatrzymałeś, co nie?
Tak, no bo już ten.
Nie wiem, czy to się uda, ale zrobiliśmy taką konstrukcję, że podnieśliśmy go do góry lewarkiem, podłożyliśmy jakąś paletę, co tutaj leżała. Teraz go troszeczkę przechyli. Zobaczymy, czy zjedzie. Próbuj, dawaj, może da radę, no. Może się zsunie. Kopię. No, tu się zakopujesz, co nie? No dobra, i udało nam się zjechać. Ja teraz proponuję już wracać do garażu, bo zaraz nas poniesie łańska fantazja i nie będziemy za chwilę mieli czym jechać w tym rajdzie.
Tak, już tak. <laughs>
Więc dobra, widzimy się w garażu i trzeba przekminić yy, plan działania dalszy.
Plan działania.
Masz może jakieś chusteczki?
Jeszcze nie za bardzo.
I wszystkie drogi prowadzą do tego warsztatu. Yy, więc tak, kupiliśmy mikrę w cenie tak naprawdę akumulatora. My teraz chwilę pogadamy, bo minął tydzień od tego, jak ją kupiliśmy.
Tak, dokładnie tydzień.
I spisaliśmy sobie w międzyczasie jedenaście podpunktów, które chcemy wykonać przy tym samochodzie.
Jako nie, nie mechanicy. <laughs>
Jako kompletnie nie mechanicy, dlatego zapowiada się bardzo długa seria filmów na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Będziemy wspólnie z Maćkiem robić yy, samochód do... A właśnie ja nie powiedziałem. Będziemy startować w tej klasie Proto, czyli tak zwany Mad Max, czyli w tej najcięższej.
Czyli będziemy wycinać zderzaki, starać się lift zrobić, chłodnicę, takie różne gadżety.
Mocniejsze przeróbki po prostu.
Zaczynamy generalnie od ogólnego przeglądu i tutaj prawdopodobnie wybierzemy się chyba, Maćku, po prostu do mechanika jakiegoś, żeby go podnieść i coś zobaczyć, bo
Bo podnieść bezpiecznie, zobaczymy, czy w ogóle go podniesiemy. E, zacznijmy od tego.
da, czy nam nie wejdą podnośnik, nam nie wejdzie w progi.
Tak, pierwszy test to będzie właśnie progi tak naprawdę. No ale to jest tak naprawdę z najważniejszych rzeczy, e, hamulce i przewody hamulcowe, bo tak jak Bartek nam wspominał przy sprzedaży <laughs> samochodu, gdy poprosiliśmy go o mocniejsze zahamowanie, to nie, nie wiedzieliśmy, czy wytrzymają.
No. Nie chcielibyśmy się też, wiesz, od razu rozbić tym samochodem.
<laughs> Dokładnie tak.
Potem, słuchajcie, musimy go odchudzić, czyli wyjmiemy wszystkie fotele, jakieś zbędne elementy, inne pierdoły, no i przejdziemy automatycznie już do mechaniki, czyli punkt numer trzy, lift zawieszenia.
Czyli lift zawieszenia tak naprawdę. No lift będziemy robić chyba bezpiecznie, zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę, czyli delikatnie podniesiemy go, więc to raczej będą chyba felgi plus opony w pierwszej kolejności, ewentualnie podkładki później będziemy rozważać, zobaczymy tak naprawdę, co będzie.
Tak, nie, nie należy jakieś podkładki czy coś.
Kolejny punkt i chyba jeden z najważniejszych, chłodnica do góry. Więc tu tak naprawdę stanowczo musimy wypchnąć tą chłodnicę wyżej, po prostu, bo to najłatwiej uszkodzić, a to jest tak naprawdę game over dla każdego.
Najlepiej się wzorować na tych najlepszych i obejrzeliśmy bardzo dużo filmów na YouTubie z Wrack Race'u i dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi przegrywa przez dwie rzeczy. Brak wyniesionej chłodnicy i yy, urwane koła.
Nie urwane koła, no.
I nie wiem, jak ogarnąć to, żeby nie urwać koła.
Później klatka. To w sumie chyba taki trochę też dla nas bardziej, żebyśmy przetrwali.
Tak.
To, co też nam się trafiło w sumie podczas filmików, yy, widziałem jak koleś, czy pasażer, typu w tym przypadku chyba Kuba by miałby być, e, zamykał nogą maskę, ponieważ się otworzyła i nie było widać, gdzie jechać, więc tutaj po prostu wzmocnimy z jakimiś spinkami maskę, żeby po prostu to e, usztywnić i nam się nie otworzyło podczas jazdy.
Tak, i też damy takie rozpórki pomiędzy, jak się to nazywa? MacPherson, pomiędzy zawieszeniem, żeby nam to całe auto nie tańczyło trochę tak jak w drifcie robią, co nie? No i przechodzimy do tematu zwiększenia mocy. Kompletnie nie wiemy, w jaki sposób to zrobić, ale wiem jedno, jeżeli wsadzimy, nie wiem, felgi czternastki, piętnastki, czy duży balon i tak dalej, to finalnie się skończy tak, że ta Micra ma tylko sześćdziesiąt koni. Dlatego musimy jak najwięcej z niej zdjąć towaru, dodać to, co musimy, ale wiesz, zderzaki metalowe, klatka.
Ale stopniowo, wiem, musimy zrobić to mniej niż zdejmiemy tak naprawdę, wtedy trochę zyskamy na tym, ale tak.
Tak. Musimy być na minusie, tym bardziej biorąc pod uwagę, że, że to zawieszenie jest niewiele młodsze od nas, co nie? <laughs> No.
<laughs> No w sumie tak.
I na sam koniec zostaje nam temat malowania i tutaj już zgodnie ustaliliśmy, w jaki sposób to będzie pomalowane, ale tego wam nie zdradzę, bo zobaczycie to dopiero na ostatnim filmie, ale jeżeli się nam uda ten pomysł, który chcemy zrobić, to będzie to bardzo gruby projekt, jeżeli chodzi o malowanie.
To będzie chyba na ostatnim filmie. <laughs>
Mam nadzieję, że w ogóle ta cała seria będzie gruba.
Zobaczymy. Czy to nie będą ostatnie filmiki nasze? <laughs> Twoje?
Mniej więcej dążymy do takiego ideału. W końcu użyjemy tych wszystkich narzędzi. To się udaje.
Pewnie będzie dużo błędów po drodze, ale się nauczymy.
Także słuchajcie, obserwujcie kanał, pamiętajcie o subskrypcji, bo gruby projekt się szykuje. O Iron Manie też pamiętam. Będziemy go niedługo szlifować, lakierować, zabezpieczać i tak dalej, więc jeżeli wam się podoba to, co robię, to co wam się, jeżeli wam się podoba Maciek, to dla Maćka łapka w górę, a dla mnie subskrypcja pod tym filmem. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pożegnaj się, Maćku, ładnie.
Jak mam się żegnać? Widzimy się w kolejnym odcinku.
O, widzisz? Musicie dać mu trochę tam szansę, on musi się trochę, wiecie, przed kamerą otworzyć.